시청에서 알려드립니다. 퍼시피카 구역은 NCPD 관할 지역에 속하지 않습니다. 이유를 막론하고 퍼시피카에는 출입하지 마시기 바랍니다.
Vi. Jesteś Vi, prawda? Znalazłeś mój databank?
Dobrze cię słyszeć. Rozumiem, że paramedycy poskładali cię do kupy.
Jak widzisz. Choć gdyby nie ty, nie mieliby czego zbierać. Nie miałam okazji podziękować. Był z tobą jeszcze jakiś Latynos, prawda? Przekaż mu moje wyrazy wdzięczności.
Jackie nie żyje.
O, przykro mi. Czy to przeze mnie?
Nie, przez Arasakę. Zginął niedługo po tym, jak cię uratowaliśmy. Miło, że o nim pamiętasz. Udawałby, że go to nie obchodzi, ale tak naprawdę byłby dumny. Ex-gangster od siedmiu boleści. No, ale my żyjemy nadal. Na czym stanęliśmy?
Pytałam o databank.
Od razu do sedna, co? Znalazłem go. Niespodzianka. Był w norze kosiarzy. Sandra? Jesteś tam?
Tak, po prostu odkąd się dowiedziałam, że mnie u nich znalazłeś, wszędzie ich widzę. Podejrzewałam, że mogą go mieć, ale podejrzenia, a wiedza to dwie różne rzeczy. Próbowałam sobie wmówić, że już nic mnie z nimi nie łączy.
Masz platynową kartę Trauma Team. Z nimi nie zginiesz. Drugi raz nie dasz sobie wcisnąć blokera sygnału.
Za pierwszym razem też tak myślałam. Ale może masz rację. Było, minęło. Trzeba jakoś zapomnieć. Teraz mam nowe zmartwienia.
Coś, o czym powinienem wiedzieć?
Nieważne. Przenieś nośnik do mojego mieszkania. Wysłałam adres.
Jasne. Sandra? To ja, Vi! Mam twój databank. Sandra? Odezwij się!
Jesteś sam? Nikt cię nie śledził?
Jak widzisz.
Wchodź. Nie lubię zostawiać otwartych drzwi.
Aż tak się boisz kosiarzy? Moja znajoma mówiła, że nie będziesz niczego pamiętać.
Kosiarzy? Nie, tu chodzi o... Zresztą mniejsze. Gdzie databank?
Ładne mieszkanie. Urządzone z gustem.
Dziękuję.
Nie chodzi o kosiarzy? Więc o kogo?
Czy to ważne? Wybacz, ale nie płacę ci za zadawanie pytań.
Uratowałem ci życie. Nie uważasz, że jesteś mi coś winna?
Z tego, co mi wiadomo, dostałeś za to pieniądze. Byłam po prostu jednym z twoich zleceń. Możemy wrócić do databanku?
Trzymaj. Jest cały i zdrowy. Nie musisz się tak przejmować.
Może muszę, a może nie. To zależy, również od ciebie. Powiedz, sprawdziłeś może, co właściwie na nim jest?
Za kogo ty mnie masz? Jestem profesjonalistą.
To dobrze. No to trzymaj, profesjonalisto. Dorzuciłam mały bonus za poszanowanie mojej prywatności.
Dzięki. Do następnego.
Nie wolno mnie dotykać.